Bardzo dziękuję pani minister, zwłaszcza za to ostatnie zdanie, bo zdrowe życie to nie tylko życie fizyczne, ale i duchowe. Tu się wszystko łączy w Akademii Kultury Społecznej Medialnej, przede wszystkim tym sanktuarium Matki Bożej, yy, Gwiazdy Nowej Ewangelizacji Świętego Jana Pawła drugiego, yy, więc tu wszystko będzie i duchowo, i fizycznie. A jeśli chodzi o program, ja z panią minister rozmawiałem o tym wielokrotnie już i to na przestrzeni ostatnich miesięcy, bo to się wpisuje dokładnie w ten kierunek działań, które Ministerstwo Edukacji i Nauki podjęło od, od pewnego już czasu, zaraz po kowidzie. Przypomnę Państwu, że nasze programy wychodzenia z kowidu i z, z tych problemów zdrowotnych, które młodzi Polacy mają w związku z nauką zdalną, w związku z odosobnieniem, z, z odizolowaniem, z przebywaniem w domu, są duże i na nie odpowiedzieliśmy programami różnymi, jak choćby W F za W F, sportkluby, rozwój tej, czy wspomaganie rozwoju tej kondycji fizycznej, która też ucierpiała w wyniku kowida i nauki zdalnej, przeznaczenie siedmiuset milionów złotych na pomoc psychologiczną, na dodatkowe osiemnaście tysięcy etatów w szkołach dla specjalistów. To są te programy, które już działają od wielu miesięcy, ale jest też program, który wraz z Ministerstwem Zdrowia od kwietnia realizujemy, a którego wykonawcą jest Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, a wraz ze Szkołą Główną Gospodarstwa Wiejskiego inne uniwersytety przyrodnicze w całej Polsce, które mają wydziały dietetyczne. To jest program, na który Ministerstwo Edukacji i Nauki przeznaczyło dwadzieścia milionów złotych i wraz z Narodowym Instytutem Zdrowia Publicznego realizujemy coś, co możemy nazwać zdrowym żywieniem i podejściem takim zdroworozsądkowym do zdrowego odżywiania się i do tłumaczenia młodym pokoleniom Polakom, jak należy postępować, żeby to zdrowie, to zdrowie zachować. Więc to wszystko wnosimy do tego programu Zdrowe Życie, całościowe Zdrowe Życie pod patronatem pana prezydenta, pani prezydentowej, pary prezydenckiej i chcemy współpracować głównie na polu edukacyjno-informacyjnym. Będziemy organizować wielki test o zdrowiu, który już w listopadzie na antenie T V P będzie miał miejsce. Będziemy organizować lekcje o zdrowiu w poszczególnych szkołach. Będziemy przekazywać do wszystkich szkół w Polsce za pośrednictwem kuratorów oświaty wszystkie te materiały, informacje, które w ramach tego programu Zdrowie Życie będą wypracowane, po to, żeby systemowo i bardzo szeroko podejść do czegoś, o czym pani minister świetnie powiedziała, co jest przyszłością społeczeństwa polskiego i państwa polskiego, bo zdrowe społeczeństwo w dobrze rozwijającym się państwie to przyszłość nas wszystkich. Za to pani minister bardzo dziękuję. Proszę przekazać podziękowania panu prezydentowi za zaproszenie do tego programu i jesteśmy do pełnej dyspozycji. Raz jeszcze powtarzam, ze wszystkim, co w zakresie zdrowego życia już robimy, od kondycji fizycznej przez kondycję psychiczną i przez właśnie tą dietetykę i podejście do zdrowego żywienia, właśnie takie naukowe, które gwarantuje Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego i jej partnerzy, Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego i wszystkie uniwersytety przyrodnicze, które z S G G W w tym zakresie współpracują. Dziękuję bardzo.